In specific, I'd love to give a big warm welcome to a man who has done so many great things for children in Poland. It's his first time in Los Angeles, and he's speaking at a conference on Tuesday. His name is Mr. Jurek Ausik from the Polish Woodstock. It's the biggest festival in the world, over a million people over a couple of days, and it's a pleasure to have you here.
Feel like I lost control. I've given you my soul. You're still messing me about.
Sad nas fantastycznie przedstawił, powiedział, że pomagamy dzieciom, że robimy największy festiwal i w ten sposób przywitał nas na musexpo. Dzisiaj będzie popowo, jutro będzie bardziej ostra muzyka, ale to jest także okazja, aby rozmawiać o festiwalu z ludźmi z Azji, z ludźmi, którzy operują naprawdę ogromnym zasięgiem swoich działań. Dzisiaj rozpoczęliśmy muzycznie, jutro panelowo. Trzymajcie kciuki za nas. Wyszliśmy wcześniej z całego spotkania wieczornego. Chcemy się dobrze przygotować na jutrzejszy panel. Powiedzieliśmy sobie, jak ktoś ziewa, to na pewno z Europy. Różnica czasu robi swoje, a my jesteśmy zadowoleni, że tyle osób do nas podeszło, zapytało się i o festiwal, pytało się o muzykę, a więc i byli tacy, którzy chcieli nas zainteresować muzyką jazzową, muzyką z dalekiej Indii. Po to właśnie takie spotkania się odbywają. Ale wszystkich zaprosiliśmy na jutrzejszy panel, gdzie między innymi rozpoczniemy pokazem filmu, pięciominutowego filmu o przystanku Woodstock. Myślę, że na każdym zrobi wrażenie. W sumie są to wszystko ludzie, którzy takie właśnie koncerty organizują, którzy takimi sprawami się zajmują i którzy tak samo myślą tak jak my, pozytywnie o tym, że muzyka, że wielkie festiwale łączą, bardzo łączą ludzi. Zresztą było o tym mowa na samym początku, kiedy Saad przedstawiał wszystkich gości, także i nas, mówiąc o tym, że właśnie muzyka łączy tych wszystkich ludzi, którzy spotkali się na musexpo. Los Angeles dzisiejszy bardzo ciepły, pogoda się jakby troszeczkę unormowała, chociaż straszą nas, że będzie deszcz. Wieczór na Alei Sław, no taki może nie ludny jak wczoraj w sobotę, jest dzisiaj niedziela, ale cały czas światła, cały czas gwar, cały czas ruch, ale my idziemy teraz wypocząć, a jutro bardzo trudna praca na naszym panelu.
To inaczej, pójdź teraz od samego początku i zobacz, żeby się tylko nie przycięło, żeby nie było przytarcia. Weź jeszcze ta uwaga. I teraz puść i zobaczymy. Jezu, żeby tylko się nic nie... No nie, animuje się, jest wszystko ok. O Jezu, za godzinę mamy nasz speech, jeszcze sprawdzamy ostatnie wejście smoka, czyli sprawdzamy, bo będzie w cały film szedł z naszego laptopa. Nie przegrywaliśmy na ich tam wszystkie te czujki, bójki. Puszczamy to od nas, ale wiecie, jak to jest z komputerem, nieraz może coś przyciąć albo coś się może stać. O, nerw jest nerw cały czas, cały czas kombinujemy. Mamy przygotowane paczki, a więc mamy nasze ulotki, które będziemy wręczali, które zrobiliśmy. I wiecie, czym się też chwalimy, że cały design jest nasz. To wszystko my projektujemy. To wszystko są nasze rzeczy. Od początku do końca są to nasze rzeczy, czyli nasze projekty. Wzięliśmy płyty, Moser Jazz, lubią jazz, ale mówią, że się w ogóle nie sprzedaje. Tu w Ameryce mają z tym kłopot. Rozmawialiśmy z bardzo poważnym wydawcą muzyki jazzowej, a wydaje takich twórców jak Herbie Hancock, bardzo ciepło wyrażający się o Michale Urbaniaku jako wielkim jazzmenie, bo takim jest. Ale między innymi powiedział, że <laughs> wydał dosyć sporo płyt i sprzedaje ich w setki, w setki, nawet nie w tysiące, w setki sztuk. Czyli nie jest to dobry, wielki biznes. Justyna Steczkowska, powiem wam, że to jest to coś, co się może podobać bardzo tutaj Amerykanom. I Glaca. Glaca, zwrócili na to uwagę, pokazywaliśmy im małe nasze filmiki w foyer i powiedzieli, że to istotnie brzmi, że Glaca jest osobowością, że to fantastycznie chodzi, nawet go puszczali, ma bardzo dobry angielski, więc to dobrze. Chodźcie, podejdziecie tutaj bliżej. Obserwujemy cały czas nasz ten święty róg, czyli teatr chiński. Dzisiaj jest poniedziałek, a więc ludzi jest nieco mniej niż to było przez weekend. Przez weekend było ich tutaj mnóstwo. Jest tam od cholery Supermanów, Spidermanów, Michaelów Jacksonów, no tych ludzi jest fura. Wyglądają kiczowato, co tu dużo ukrywać. Chyba idą do sklepu zabawkowego, tam kupują te stroje, a następnie pozują do zdjęć. Gonią nas z kamerą, bo tam nie bardzo można. W ogóle się okazuje, że ten mały kwadrat, gdzie są odciski wszystkich rąk, stóp najbardziej znanych artystów, i to jeszcze z lat 30. Jest to taki no, złoty kwadrat, którego w ogóle nie można filmować. Zrobiliśmy, dopóki nam nie zwrócono uwagi, to więc żeśmy to filmowali. Ale Aleja Gwiazd ciągnie się bardzo długo, bardzo daleko i istotnie zadbali chyba o wszystkich. Kupa nazwisk nam nic nie mówi, bo to są nazwiska czy nazwy związane z Ameryką. Tam daleko widać napis ten Hollywood. Podobno ten hotel znany jest z tego, że mieszkała tutaj Marilyn Monroe i mówią, że nie chciała tu mieszkać, bo straszy, a teraz mówią, że ona sama straszy. Wszystko mamy przygotowane. To są nasze paki, które będziemy rozdawali naszym panelistom. A więc dajemy koszulki nasze woodstockowe, najnowsze i także zestaw płyt. Dajemy nasze pendrive'y. Także przygotowaliśmy, żeby powiedzieć o fundacji, najpiękniejszą rzecz.
Jaką się bardzo chwalimy, czyli znaczki. No znaczki, wiecie, jak to działa na ludzi tutaj w Stanach? Poczta, ale to Narodowa Poczta? Tak, Narodowa Poczta wydała znaczki poświęcone fundacji. A jeszcze <laughs> mogliśmy im pokazać projekty już znaczków, które będą wydane z okazji Woodstocku. To będzie pierwszy znaczek wydany przez narodową firmę zajmującą się pocztą i znaczkami. Pierwsze znaczki poświęcone festiwalowi, rockowemu festiwalowi. Już teraz wam o tym mówimy. Będziemy mieli znaczki na przystanku Woodstock, więc będzie to jedyny moment, gdzie można taki znaczek kupić, ponieważ zapewniliśmy sobie, że poczta rzuci dużo znaczków na Woodstock, nakleić na kartkę i wysłać. Jedyna taka kartka pocztowa na świecie. Nie ma innych. To jest w ogóle coś niebywałego. Bardzo nam się to podoba. Uff, jest nerw. Mamy przygotowany cały zestaw sprzętu do tłumaczenia, do gadania. To jest ten drugi film czy pierwszy? Drugi film. Czyli mam jeden film, który trwa 5 minut i przedstawia jakby Woodstock od strony muzycznej. Co mamy, jaki sprzęt, jak gramy. Drugi pokazuje ludzi, czyli pokazuje to, co się dzieje, te umywalki wariatów, którzy fantastycznie odnajdują się w strefie mycia. Nasz sport, Allegro, czyli wszystkie akcje, które dzieją się na przystanku Woodstock, ekologiczne. Przekazujemy bardzo ważną informację na temat tego festiwalu, że edukacja i takie bycie z ludźmi jest czymś niezwykle istotnym, ważnym i chyba takim nowym pomysłem na to, aby się odnaleźć. O czym oni gadają? Gdzie jest kryzys? Jest jakiś kryzys?
Nie.
Czy oni mówią o naszym panelu, który się zbliża? Tak, dokładnie.
Mi się wydaje, tak się szczególnie ten po lewej jest bardzo zachwycony.
Ten jest zachwycony. <laughs> To jest rock'n'rollowiec stary. No jest nerw.
Nie pokazują glanów.
Za niecałą godzinę schodzimy na dół.